Dobrze, to Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie wszystkich Państwa zlokalizowanych na miejscu w naszej sali imienia Pana Profesora Szeja, również gości na, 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 na flipcharcie. Powód, dlaczego spotkaliśmy się, Szanowni Państwo, to powód jest dla nas i nie tylko dla nas, a przede wszystkim dla pacjentów, którzy są pod naszą opieką, wyjątkowy, ponieważ dwudziestego drugiego lutego zespół pana profesora Tomasza Kotwickiego przeprowadził innowacyjny zabieg leczenia skoliozy na terenie naszego kraju. Co do samego zabiegu pan profesor Kotwicki będzie się wypowiadał. Ja przedstawię może również osobę po prawej stronie, pan profesor Michał Nowicki, szef Rady Społecznej naszego szpitala, prorektor do spraw nauki. Jak widzicie Państwo, uczelnia reprezentuje, reprezentowana w znaczny sposób, bo jest to naprawdę coś bardzo ważnego dla naszej, dla naszej kliniki, dla naszej uczelni, ponieważ poprzez ten zabieg i poprzez zespół pana profesora Kotwickiego weszliśmy do tej pierwszej ligi, w której cały czas staramy się funkcjonować, być. A potwierdzeniem tego, że jednostka, którą mam zaszczyt kierować, jest jednostką wyjątkową na mapie między innymi Polski, jest to, że przyglądając się oficjalnym materiałom Narodowego Funduszu Zdrowia Oddziału Poznańskiego, zauważyliśmy bardzo znamienne informacje. Mianowicie problem, z którym stale oddział poznański N F Z-u się boryka, jest tak zwana migracja. Nadal coraz więcej pacjentów wyjeżdża z województwa wielkopolskiego na zabiegi do innych ośrodków w naszym kraju. Jest jeden wyjątek. Jest jeden wyjątek, mianowicie ortopedia dziecięca. Jeżeli w przeciągu ostatnich czterech lat z naszego województwa według danych N F Z-u wyjechało ponad dwieście dwadzieścia dwa miliony złotych na zabiegi poza naszym krajem, poza, poza naszym województwem, to w zakresie ortopedii dziecięcej, gdzie nasze kliniki, nasz szpital jest znacząco reprezentowany, ten bilans jest dodatni na poziomie prawie trzydziestu milionów złotych. Wyjechało siedem, przyjechało trzydzieści siedem milionów złotych. To są bardzo konkretne dane, bardzo konkretne informacje, które potwierdzają to, co mówiłem na początku. Szpital Ortopedyczno-Rehabilitacji imienia profesora doktora Degi, między innymi w zakresie ortopedii dziecięcej, to, przepraszam za takie określenie, najwyższa półka, pierwsza klasa, choćby właśnie z tego powodu, że tego typu zabiegi wykonywane są w naszym szpitalu I nie tylko pojedyncze przypadki, ale jak widzicie Państwo te grube sumy, jest to potwierdzenie tego, że nasz ośrodek jest ośrodkiem wiodącym. Poprosił pana profesora Tomasza Kotwickiego o kilka słów na temat tego właśnie, co zdarzyło się dwudziestego drugiego lutego, no i tego, co będzie zdarzyło się dalej, ponieważ w najbliższy wtorek również zespół pana profesora Kotwickiego będzie przeprowadzał tak zabieg. Bardzo proszę, panie profesorze.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry Państwu. Nazwisko Tomasz Kotwicki. Jestem ortopedą i w Szpitalu imienia Wiktora Degi prowadzę klinikę chorób kręgosłupa ortopedii dziecięcej. Rzeczywiście, tak jak Pan dyrektor powiedział, była to nowatorska operacja. Nawet dwie, bo operowaliśmy dwie dziewczynki. To były dziewczynki dwunastoletnie, jeszcze rosnące, u których już wystąpiła duża deformacja w przebiegu skoliozy, kąt około pięćdziesięciu stopni. Takie deformacje, mimo wcześniejszego leczenia rehabilitacyjnego, ćwiczeniami, gorsetami, już nie da się uchronić od operacji. Trzeba operować. Ale pytanie, jaką techniką? Tych technik jest na przestrzeni ostatnich lat bardzo wiele. Następuje stały ich rozwój. I w tej chwili jesteśmy na etapie wprowadzenia zupełnie nowej, nowatorskiej, dla mnie przełomowej techniki operacyjnej, która polega na dwóch rzeczach. Po pierwsze, że jest mało inwazyjna, a mianowicie dojście do kręgosłupa jest od przodu, czyli przez klatkę piersiową drogą endoskopową, torakoskopową, a więc z minimalnym naruszeniem tylko ściany klatki piersiowej. I drugi element tej techniki, który jest bardzo ważny, że nie daje ona ostatecznego usztywnienia kręgosłupa, tak jak wszystkie do tej pory stosowane techniki w leczeniu skoliozy. Dotychczas, kiedy mówiliśmy korekcja skoliozy operacyjna, zawsze oznaczało to usztywnienie. Teraz ten kręgosłup uzyskuje korekcję, a przy tym pozostaje ruch. Ten ruch jest niesłychanie ważny na całe życie pacjenta, ponieważ powoduje, że obciążenia kręgosłupa są dużo bardziej fizjologiczne, a więc te wszystkie następstwa niekorzystne operacji klasycznej zostają zminimalizowane. A tymi następstwami jest przeciążenie poniżej strefy usztywnienia, stopniowy rozwój dolegliwości bólowych, potem choroby zwyrodnieniowej, czego tutaj, mamy nadzieję, uda się uniknąć. Muszę powiedzieć, że to dla mnie był też moment ważny w mojej karierze lekarskiej, gdyż o tym sposobie myśleliśmy już od lat. Przyniosłem ze sobą książkę, żeby Państwu pokazać, że ta książka, sprawdziłem, zakupiona przez nas dwadzieścia lat temu, czyli jeszcze w okresie, kiedy byliśmy na etapie Słowa drukowanego, a nie internetu, dotyczy właśnie endoskopowych operacji kręgosłupa. Ale wtedy jeszcze nie było tego instrumentarium pozwalającego na ruch. Można było wykonywać mało inwazyjne dojścia do kręgosłupa, ale nie te korekcje, które teraz od kilku lat w Europie, no i od ubiegłego tygodnia u nas w Poznaniu możemy wykonywać i mamy nadzieję je dalej wykonywać. To była bardzo duża praca, wymagająca przygotowania przez zespół. Taki zespół w naszym szpitalu mamy. Ten zespół obejmuje cały szereg profesjonalistów i cieszę się, że tutaj na sali jest pani oddziałowa bloku operacyjnego, pani Ewa Sławska, która z grupą instrumentariuszek doskonale przygotowały się do tych operacji, zakupiono nowe narzędzia. No, spędziliśmy długie godziny na tym, żeby <laughs> przygotować zestawy takie, jakie optymalnie będą dla tych operacji przydatne. Cieszę się, że jest pani oddziałowa oddziału, pani Justyna, Justyna Matuszczak, która te dzieci doglądała, przygotowywała i do nowego typu operacji poprowadziła. Myślę, że jeżeli będzie okazja i, i, i będą pytania, to też może pani powiedzieć, że te dzieci w okresie pooperacyjnym wymagały mniej leków przeciwbólowych i szybko dochodziły do siebie. Jest pani magister Anna Waloszyk, która jako psycholog rozmawiała z tymi dziećmi, które no, bardzo pozytywnie zareagowały na możliwość otrzymania tej nowatorskiej operacji. Są fizjoterapeutki, które bardzo były pomocne, aby nauczyć dzieci nowych ćwiczeń, ćwiczeń oddechowych, ćwiczeń, które powodują, że płuco po tej operacji wraca do swojej normalnej funkcji, dlatego że żeby pracować w klatce piersiowej, potrzebny jest specjalny rodzaj znieczulenia. Nie mamy tu pana doktora Drobińskiego, który znieczulał, który przygotował się i ten nowy rodzaj znieczulenia wprowadził. To znieczulenie polega na tym, że jak Państwo wiecie, tchawica rozdziela się na dwa główne oskrzela, do płuca prawego i lewego, i jeżeli my chcemy pracować w jednym, po jednej stronie, to to płuco nie może nam w tym przeszkadzać. Jednym słowem, anestezjolog tak prowadzi wentylację tych płuc, natlenowanie krwi, które jest niezbędne przez cały okres operacji, że potrafi raz wyłączyć jedno płuco, raz drugie, tak jak my to potrzebujemy. To jest trudna sztuka, wymaga specjalnej techniki, specjalnego sprzętu, który został zakupiony przez szpital i ta technika doskonale się sprawdziła i bardzo nam pomogła. Także oprócz tego, że wprowadziliśmy nowy rodzaj operacji w tym szpitalu, to wprowadziliśmy również nowy rodzaj znieczulenia w naszym szpitalu. Jest tu też pan doktor, ortopeda, który No, jest jeszcze w trakcie zdobywania specjalizacji, ale liczymy na to, że w przyszłości młodzi nasi koledzy przejmą i będą dalej rozwijali te techniki, bo proszę Państwa, rozwój technik operacyjnych w medycynie jest naprawdę wspaniały, rewelacyjny. Jest też z nami i może będzie okazja, żeby się wypowiedziała pani Diana Olszowy, która jest prezesem fundacji, a jednym z celów tych fundacji jest propagowanie rozwoju właśnie tej techniki, a jednocześnie jest pani mamą pacjentki, która ten rodzaj operacji otrzymała, choć nie w Polsce. To może resztę, resztę już będzie mogła dopowiedzieć pani sama. No i mamy też na sali dwie mamy. Mamy tych pierwszych dwóch pacjentek, które jeśli Państwo będziecie chcieli zapytać, to również no, są z nami i te dzieci dzisiaj wychodzą do domu w bardzo dobrej formie. No i mamy też mogło nam coś na ten temat opowiedzieć.
Skoro pan profesor wywołał panią prezes, to może bardzo proszę, ponieważ Fundacja Spina Recta współpracuje z nami zarówno w promowaniu, w zakresie promowania nowoczesnych technik innowacyjnych, bo tak jak pan profesor Kotwicki powiedział, to nie tylko innowacyjny zabieg, ale to cała sztuka wokół tego zabiegu. To inny sposób znieczulenia, inny sposób prowadzenia. W związku z tym bardzo bym prosił, no tak jak pan profesor powiedział, pani jest mamą dziecka, które no, nie doczekało zabiegu w Polsce, tylko musiało wyjeżdżać za granicę, a teraz można powiedzieć, tego typu zabiegi jest szansa, żeby były wykonywane w Polsce. Bardzo proszę, pani prezes.
Dziękuję, panie dyrektorze. Dzień dobry państwu. Tak, rzeczywiście jestem mamą dziewczynki, która w dwa tysiące dwudziestym roku przeszła operację w niemieckiej klinice w Simmerath, którą właśnie przeprowadził tutaj też obecny w szpitalu pan doktor Probierz. No niestety my nie mieliśmy tej możliwości skorzystania w Polsce z takiej metody operacji. Niemniej jednak z mężem już po samej operacji postanowiliśmy przede wszystkim wspierać się i możliwość wprowadzenia tej metody w Polsce, żeby polskie dzieci, polska młodzież mogły korzystać tutaj u nas na terenie naszego kraju z takiej formy operacji, bo tak jak słusznie powiedział na wstępie pan profesor, mamy wspaniałych specjalistów, mamy również tutaj zaplecze, które moglibyśmy w tym wykorzystywać. Jako fundacja postawiliśmy sobie za cel właśnie wspieranie innowacyjnych metod operacji skoliozy, przede wszystkim po to, żeby umożliwić tym dzieciom, młodzieży szybszy powrót do zdrowia, co zresztą też potwierdził pan profesor we wcześniejszej swojej wypowiedzi. Tak, to prawda, dzieci zdecydowanie szybciej, przynajmniej obserwując powrót do zdrowia naszej córki, powracają do, do, do zdrowia, do normalnego funkcjonowania. Mogą kontynuować swoje pasje, mogą kontynuować swoje zaangażowania w różne dyscypliny sportowe bez jakichkolwiek tak naprawdę ograniczeń.
Bardzo dziękujemy Pani i pragnę tylko dodać, że Fundacja rzeczywiście wspiera, bo również pomagała nam w zakupie wysokospecjalistycznego sprzętu niezbędnego do tego zabiegu. Teraz może dwa słowa pana profesora Nowickiego jako szefa Rady Społecznej naszego szpitala.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze. Przede wszystkim chciałem wyrazić słowa uznania i podziękowania dla całego zespołu pana profesora Kotwickiego, który w zasadzie nie tylko otworzył, ale zapisał pierwsze, nawet nie słowa, ale zdania w nowym rozdziale tutaj w historii szpitala. To bardzo fajnie, bo znajdujemy się w budynku z tradycjami. On ma już ponad sto pięćdziesiąt lat, a dzieją się w nich innowacje i tych innowacji chcielibyśmy rzeczywiście jak najwięcej. Występuję tutaj jako przewodniczący Rady Społecznej Szpitala, ale również przedstawiciel władz rektorskich Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. I, i mam nadzieję, że takie działania, takie inicjatywy będą coraz częstsze, a wszystkich Państwa, którzy nas dzisiaj słuchacie, oglądacie, liczę na to, że będziemy lobować na rzecz tego, żeby te operacje były w koszyku świadczeń, aby mogły być również finansowane przez nasz Fundusz Zdrowia.
Bardzo dziękuję, panie profesorze.